9:21. Mario już na nogach i jedziemy dzisiaj do Warszawy. Tym razem nie po wizę, a cel jest zupełnie inny. Ale zanim poznacie cel, powiem wam, co ze sobą biorę. No cóż, torba treningowa i pas chyba mówi sam za siebie. Planowany jest trening na rotundzie w Purze. Tutaj mam sprzęty treningowe, przebranie. Natomiast dużo ciekawszy będzie na pewno dla Was piknikowy koszyk Mario. A co w piknikowym koszyku Mario? Nawet Harry się zaciekawił. Idzie sprawdzić, co w koszyku. Co jest, Harry? No, wie, że coś tam dobrego się kryje. No dobra, to lecimy po kolei. Tutaj jest pierś z kurczaka w miodzie i musztardzie. Zwykła pierś z kurczaka rozdrobniona. Mogę pokazać Wam, jak to wygląda. Mega wygodny posiłeczek. Można go dodać do kanapki. Jest spoko. Wafle ryżowe. W zasadzie to są chyba wafle pszenne. Serki homogenizowane tutti. A tu kryją się moje magiczne... No dobra, otworzę jedno, bo i tak będę jadł na śniadanie zaraz. Magiczne omlety Kinder Bueno. Ketchup. Mniej kalorii. A dlaczego to się dowiecie? Pamiętajcie, każda kaloria się liczy. Shake, intra-workout. Aha. I tutaj z kolei mamy warzywka. Mieszanka włoska bodajże. Z przyprawą i suszonymi pomidorami. I jeszcze jedne. Może to Was zaskoczy, ale bum, warzywka. Kapusta kiszona. Warzywa karaibskie na patelnię. Tak by to wyglądało. No dobra, także jeśli ktoś z Was jest ogarnięty, zobaczył coś w moim piknikowym koszyku, to na pewno doszedł do słusznego wniosku, że nie ma tam za dużo kalorii, ale za to jest bardzo dużo źródeł białka. Także Mario swoje kalorie musi zachowywać na coś specjalnego.
Tiririri.
Team Natural signing in.
Tomasz Wełnicki, jedziemy.
Come on. No widzisz, Mariusz, chciałem umyć samochód, tak? No ale
Ale w środku jest czysty.
w środku, no bo czyściłem dzisiaj, tak?
Ale nie chciałem się spóźnić.
Nie chciałem się spóźnić, ale się spóźniłem pół godziny.
Aha.
No, jeszcze po Magdę zajechałem tam przez Złoty, pojechałem sobie.
Weź lepiej powiedz, jak z tym omletem.
Z czym?
Z czego zrobiłeś? I
Same jajka, ty nie miałem czasu na nic. Ja wziąłem, wrzuciłem jajka, wziąłem ten z Piątnicy, ten grecki jogurt jakiś tam taki z truskawką czy coś tam.
piknik na pokładzie BMW trwa w najlepsze. Kapustka kiszona, warzywa karaibskie, wafle i omlette Kinder Bueno, seniore. Łyk kawy, łyk Red Bulla. I wtedy na treningu będziecie mieli podwójne skrzydła mocy. Serio. To jest największy sekret udanego treningu. Łyk kawy, łyk Red Bulla. Training style, long sleeve Under Armour, pod spodem tank top Venice Gold's Gym California, spodenki Under Armour, a na nogach standardowo MJ Retro. Tak by to wyglądało. Starczy mody, czas na zawody.
Część druga w kinach już w lutym 2015, a zamiast kupować bilety wystarczy, że zasubskrybujecie nasz Team Natural Channel. Klikając w tutejszą miniaturkę możecie przejść do naszego filmiku dotyczącego przetrenowania, polecam. A jeśli chodzi o pytania pod ten filmik, proszę piszcie w komentarzach, co myślicie o dziewczynach, które podnoszą ciężary. Czy jest to spoko?